Inżynier Dobra Rada. Zapraszamy do śledzenia inspirujących wiadomości z dziedziny budownictwa i nauk ścisłych.
Witam. Na wstępie chciałbym podziękować wszystkim, którzy zainteresowali się tymi tematami, którzy oglądają ten kanał. I w związku z tym postanowiłem w dzisiejszym odcinku jakby zakończyć temat budownictwa pasywnego, wyjaśnić jeszcze parę zagadnień, które nie do końca może były tutaj wyjaśnione i po prostu przekonać Państwa, że to budownictwo jest jedyną w zasadzie przyszłością. Kiedy w latach 70. zeszłego wieku wystąpił ten wielki kryzys energetyczny, no wówczas okazało się, że koszty mieszkalnictwa są bardzo wysokie. Koszty ogrzewania, zużywają się surowce energetyczne, nieodnawialne, zmienia się klimat i wszystko to właśnie doprowadziło do powstania takiej bardzo szerokiej akcji szukania nowych rozwiązań. W 2005 roku szacowano, że udział produkowanej energii, która jest wykorzystywana do ogrzewania budynków, domów, budynków usługowych, wynosił w Unii Europejskiej około 38%, a w Polsce 42%. I tam właśnie szukano głównych rezerw do zmniejszenia zużycia energii. W 2007 roku na Politechnice Poznańskiej uruchomiono chyba pierwsze w Polsce studia podyplomowe BudPas. Ja już o tym wspominałem. Wtedy były nowe nadzieje, że będzie to budownictwo rozwijane, takie bardzo energooszczędne, pasywne. W 2008 roku wyszło rozporządzenie ministra infrastruktury właśnie w jaki sposób wykonywać świadectwa charakterystyki energetycznej. Potem to rozporządzenie w 2015 zostało rozszerzone, zmienione, powiedziałbym, że troszeczkę utrudnione, ale okazało się, jak to zwykle w Polsce, że wszystko zaczęło powolutku umierać i wracać do tego, co było przedtem, czego dowodem są nadal budowane budynki, domy z wentylacją grawitacyjną zwykłego typu i jakoś nikt się tym specjalnie nie przejmuje. Należy również pamiętać, że koszty związane z naszym mieszkalnictwem przez cały okres naszego życia to nie są tylko koszty związane z budową domu, z zakupem mieszkania. To są również koszty związane z jego wyposażeniem, jeśli mamy dom z działką, a to jest niezależne od budynku, czy mamy budynek energooszczędny, czy nie. Ale przede wszystkim należy wziąć pod uwagę późniejsze koszty związane z ogrzewaniem, z eksploatacją budynku przez wiele dekad, 40-50 lat lub dłużej. I dopiero wszystko to razem daje nam pojęcie o tym, czy warto nam zaoszczędzić trochę na wybudowaniu bardzo energooszczędnego budynku, czy nie.
Kiedy kończyłem studia podyplomowe w 2009 roku, to musiałem wykonać pracę dyplomową. I za zgodą właściciela firmy, w której pracowałem, była to duża firma budująca całe osiedla podmiejskie, zrobiłem świadectwo charakterystyki energetycznej jednego z takich budynków. Na rysunku, właściwie na stronie, macie Państwo mniej więcej opis, jak wyglądał taki budynek. A więc miał on klasyczną konstrukcję z lat, tamtych lat, 2009. Mianowicie ściany nośne z cegły poroterm 25 cm, ocieplenie styropian 12 cm, tynk mineralny na siatce, stropy z prefabrykowanych płyt kanałowych, podobnie schody, więźba dachowa drewniana pokryta folią paroprzepuszczalną i blachodachówką na łatach, ściany wewnętrzne z cegły poroterm o grubości 12 cm lub z bloczków gipsowych 8 cm. W budynku zastosowano prefabrykowany system kominowy, piece gazowe z zamkniętą komorą spalania, wentylacja grawitacyjna, standardowe okna plastikowe. I tam w tabeli podane są wymiary tego budynku, długość, szerokość, wysokość wewnętrzna, wysokość itd., itd., kubatura zewnętrzna, kubatura wentylowana, współczynnik kształtu. Ogrzewanie indywidualne w każdym mieszkaniu, kocioł gazowy, wentylacja grawitacyjna. Tak się wtedy budowało. Było to bardzo popularne budownictwo w tamtym czasie. Dane te były potrzebne do obliczenia charakterystyki energetycznej tego budynku zgodnie z rozporządzeniem ministra infrastruktury z roku 2008. I tam w pierwszym etapie liczyło się taki parametr HTR. Jest to współczynnik strat ciepła przez przenikanie przez ściany. Proszę wziąć pod uwagę, że to był rok 2009. Obowiązywało wtedy rozporządzenie z 2008. Ono, jak powiedziałem, w 2015 zostało zmienione, jest bardziej rozbudowane, znacznie bardziej rozbudowane. To są dziesiątki stron tabel, wzorów, współczynników. Także zrobienie takiego prawidłowego świadectwa charakterystyki energetycznej wymaga sporo czasu. Oczywiście dzisiaj są programy do tego, ale osoba robiąca taką charakterystykę w programie powinna mieć świadomość, co wybiera z danych tabel, co wstawia. Powinna chociaż raz przeliczyć taką charakterystykę prosto z rozporządzenia. To jest bardzo trudne. Wielu oczywiście tego nie robi, tylko sięga do programu, potem coś tam wpiszą, coś tam zrobią.
To świadectwo charakterystyki robione w ten sposób jest jeszcze z jednego powodu bardzo trudne, ponieważ rozporządzenie podaje taką procedurę obliczeniową od tyłu do przodu i potem znowu od przodu do tyłu, tak bym to powiedział. My, kończąc te studia, mieliśmy z tym duży problem. Bardzo długo siedzieliśmy nad tym, żeby to rozpracować, jak zacząć. Myśmy odwrócili obliczenia, czyli zaczęliśmy liczyć od przodu, dlatego to, co Państwo widzicie, to już jest 12 strona. Ja nie przytaczam tych poprzednich, ale tam właśnie zaczynało się od wymiarów zewnętrznych budynku, które są bardzo ważne i należy to po prostu zmierzyć. I dlatego wiele z tych świadectw jest takich na oko, no bo jeśli jest trudność ze zmierzeniem wszelkich wymiarów zewnętrznych, a czasem jest to bardzo trudne, no to wpisuje się coś tam, a powinny być dokładne wymiary zewnętrzne ścian, otworów okiennych i tak dalej. Wszyscy, którzy to robią, doskonale wiedzą, o czym mówię. I proszę zobaczyć, w tym budynku, który był wybudowany w tamtym czasie, według takiej klasycznej technologii, jak wszyscy to robili, z wentylacją grawitacyjną, oczywiście żadnych odzysków, żadnych rekuperatorów, nic tam nie było, żadnych paneli fotowoltaicznych, to wówczas ten parametr HTR wynosi 491,62. To jest ważne, bo potem na końcu będzie porównanie, jakby wyglądał, gdybyśmy ten budynek zrobili według nieco lepszej technologii, ale dzisiaj już jest dużo lepsza, ale nawet wówczas można było to zrobić lepiej, no niestety trochę drożej. Tutaj w pierwszej części tej pracy zebrałem takie wnioski i do najistotniejszych przyczyn wysokiej energochłonności opisanego budynku należą niekorzystnie duży współczynnik A do V wynikający z rozczłonkowania bryły budynku. To jest budynek ośmiomieszkaniowy, ale on jest na podstawie tak jakby litery C. To nie jest takim skupionym budynkiem, ponieważ taki współczynnik, jak tu dla tego budynku, powyżej chyba 0,70, to jest w zasadzie dla domków jednorodzinnych, takich normalnych. Natomiast im więcej mieszkań w jakimś bloku, budynku, tym ten współczynnik może być mniejszy, czyli korzystniejszy. Potem ponadnormatywna powierzchnia okien o stosunkowo słabych, jak na dzisiejsze czasy, właściwościach termoizolacyjnych. To był komentarz w 2009 roku, zwracam uwagę. Minimalna grubość ocieplenia spełniała wyłącznie warunek U mniejsze od U maksymalne. Zastosowanie wbudowanych kaset roletowych oraz prowadnic bocznych, co skutkuje powstaniem istotnych mostków liniowych. Tam było zrobione to w ten sposób, że nad oknami jeszcze w otworze ściennym były puszki roletowe, skrzynki roletowe. Dzisiaj się już w ten sposób nie robi, one są na zewnątrz, ale one wówczas były w środku, tam były duże mostki termiczne.
Jeszcze słabe wyizolowanie termiczne muru fundamentowego. O tym się często zapomina, ale jak jest wysoki poziom wód gruntowych, to mur fundamentowy, który jest w ziemi, powinien być izolowany termicznie z zewnątrz i od wewnątrz. Nie tylko z zewnątrz, od wewnątrz również, bo tam też zimno ciągnie do muru i w górę. Słaba izolacyjność termiczna i szczelność drzwi wejściowych, no to były wówczas takie, powiedziałbym, normalne na tamte czasy drzwi. No i oczywiście brak rekuperatorów i ewentualnych gruntowych wymienników ciepła oraz kolektorów słonecznych. Wtedy w ogóle o tym nikt nie myślał. I to powodowało, że te parametry cieplne budynku były po prostu trochę słabe jak na tamte czasy. Celem tej pracy było również zaproponowanie zmian w celu osiągnięcia lepszego standardu. Oczywiście były to zmiany teoretycznie, bo budynek już stał, ale co by było gdyby? I tam zaproponowałem coś takiego. Proszę to przeanalizować w stosunku do tego, co robimy dzisiaj. To się wyda trochę nawet śmieszne w stosunku do tego, co robimy dzisiaj, że dlaczego tak nie robiono, a jednak nie robiono. Pogrubienie izolacji termicznej budynku do 15 cm zamiast 12 i zastosowanie cieplejszego styropianu neoporu. Wtedy ten neopor wchodził. Mówiło się, że dla budynków pasywnych 30 cm neoporu, no i to już jest super. Docieplenie ścian mieszkania, które stykają się z nieogrzewaną klatką schodową neoporem o grubości 3 cm. No tam nie można było za bardzo zwężać klatki schodowej, więc chociażby te 3 cm to już dawało dużo. Czyli ściany kontaktujące się z nieocieplaną klatką schodową. Docieplenie muru fundamentowego od środka na styku z gruntem, pogrubienie posypki piaskowej do 40 cm i izolacji termicznej podłogi do 15 cm. Wtedy było tam mniej. Docieplenie stropu nad nieogrzewanym garażem do grubości 12 cm było mniej. Docieplenie stropodachu wełną mineralną do grubości 30 cm było mniej. Zmniejszenie powierzchni okien do wielkości normowej w stosunku do powierzchni użytkowej, zastosowanie okien trzyszybowych, tam były dwuszybowe, a tutaj chodziło o trzyszybowe nowej generacji, likwidacja wbudowanych puszek, czyli puszki na zewnątrz i uszczelnienie okien w elewacji odpowiednim systemem wielouszczelkowym. Dzisiaj wiemy, że dla budynków pasywnych musimy te okna uszczelniać tak zwanym trójstopniowym uszczelnieniem, czyli odpowiednia folia wewnątrz, pianka poliuretanowa i odpowiednia folia na zewnątrz. Zastosowanie drzwi wejściowych do mieszkań o lepszych parametrach termicznych i odpowiednie ich uszczelnienie. Tam były po prostu zwykłe drzwi. I te zmiany spowodowały zmianę troszeczkę wymiarów niektórych, więc trzeba było wszystko przeliczyć od nowa, ale po przeliczeniu nowy współczynnik HTR wyniósł 252, a poprzedni był Ponad 400. 491. Czyli mamy tutaj niemal o połowę poprawę tego efektu jakby izolacji termicznej. Ale w obu przypadkach było również liczone, tego tutaj nie ma, nie pokazuję, pokażę to w ostatniej takiej tabelce, jak to wpłynęło całościowo na energooszczędność. Za chwilę będę o tym mówił. I ta ostatnia tabela pokazuje, co się stało, kiedy porównaliśmy budynek istniejący do budynku, który mógł być wówczas wybudowany w nowszej technologii, oczywiście byłby droższy, ale to już jest sprawa innego typu. Pragnę tutaj przypomnieć, że w budynku tym oryginalnym była wentylacja grawitacyjna, natomiast w tym budynku proponowanym tam już oczywiście były zastosowane rekuperatory. Ale tylko rekuperatory. O panelach fotowoltaicznych wówczas nie było mowy. Można by było zastosować gruntowe wymienniki ciepła dla całego budynku. Oczywiście o tym też nie było mowy. I proszę zobaczyć, przed zmianą ten współczynnik HTL, tu chodzi o przenikanie ciepła przez przegrody zewnętrzne, z 491, 492 zmniejszył się na 255, czyli mniej więcej tam prawie o połowę. Ale ten współczynnik dotyczący ogrzewania powietrza wentylacyjnego, HVE, zmniejszył się z 411 na 54. I w ten sposób najbardziej spektakularna zmiana była, jeśli chodzi o zmniejszenie ciepła użytkowego do ogrzewania i wentylacji razem wziętej oczywiście. Z 95,5 kWh na metr kwadratowy na rok do wartości 20,8 kWh na metr kwadratowy na rok. Czyli jakbyśmy to przeanalizowali, to absolutnie najważniejszym elementem była tutaj rekuperacja. I dlatego jeśli mówimy o nowoczesnym budownictwie pasywnym, to bez jakiejś formy rekuperacji nie ma w ogóle o tym mowy. Natomiast sam sposób rekuperacji może być przeprowadzony w różny sposób. Może to być bezpośrednia rekuperacja w domu, w domu jednorodzinnym, ale mogą być to troszeczkę inne sposoby odzyskiwania ciepła i wprowadzania go powtórnie do budynku lub do urządzeń grzewczych. A to już są takie tematy techniczne, które, żeby się nad nimi pochylić, to trzeba je bardzo szczegółowo omówić.
I na tym mniej więcej zamknąłbym ten temat, teoretyczny temat budownictwa pasywnego. Natomiast już w dalszej części będziemy pokazywać budowę tego naszego domu drewnianego i będziemy o tym mówić. Bo chciałbym na koniec zwrócić uwagę na to, że każda dopuszczalna ze względów bezpieczeństwa technologia budowy, metoda budowy ma swoje plusy i minusy. Nie ma najlepszej metody budowy, najlepszej technologii. Tak samo jak nie ma najlepszych samochodów, nie ma najlepszego jedzenia, pożywienia, najlepszych wycieczek. Wszystko zależy od punktu widzenia, od możliwości, od możliwości finansowych, od możliwości terenowych, ale to już są tematy do następnej dyskusji. Na końcu tej części chciałem Państwu jeszcze pokazać takie wyliczenie. Ile kosztowałoby ogrzewanie domu pasywnego, przykładowego domu pasywnego około 120 m2. To jest idealny taki dom dla 3-4 osób. Ponieważ w budynkach pasywnych jeszcze, o czym nie mówiliśmy, robiło się takie pewne założenie, że optymalna powierzchnia na jedną osobę to było około 30 m2, a ponieważ na jedną osobę potrzeba mniej więcej 30 metrów sześciennych powietrza na godzinę, świeżego powietrza, żeby usunąć dwutlenek węgla, wilgoć powstałą przy oddychaniu, to mniej więcej się to bardzo ładnie spina. I to 120 metrów kwadratowych dla budynku pasywnego, dla którego ilość ciepła niezbędna do ogrzewania i wentylacji nie może przekraczać 15 kWh na metr kwadratowy, to wynosi 1800 kW na rok. I teraz mamy dwie możliwości. Albo grzejemy gazem, albo załóżmy pompą ciepła, czyli prądem. Przykładowo, dajmy oczywiście taki przykład obliczeniowy. Ceny prądu i gazu bieżące. 24, 25, to są moje rachunki z mojego domu, tego domu, w którym mieszkam, ma już prawie 30 lat. I to są ceny prądu z G11 Enei, złoty 10 za kilowatogodzinę. To jest po prostu kwota na rachunku podzielona przez ilość kilowatogodzin łącznie, czyli całkowity koszt energii przy takim normalnym zużyciu złoty 10. Cena gazu G1, GZ50 to jest 40 groszy za kilowatogodzinę. To przy tych cenach mamy, że jeśli jest grzanie pompą ciepła, której SCOP wynosi około 3, 1800 przez 3 to jest w granicach 600 kilowatogodzin na rok. Po złoty 10 mamy 660 zł. Jak dodamy do tego około 30% na wszelkiego rodzaju straty, straty przesyłu, wytwarzania itd., itd., to jest powiedzmy 850 zł na rok. Jeśli grzanie gazem, 1800 razy 40 groszy, 720 na rok, też plus 30% strat, 940. To wszystko się zamyka w sumie 1000 zł. Czyli dom pasywny, bardzo komfortowy w zamieszkiwaniu, bardzo komfortowy, cieplutki i na grzanie i wentylację, bo to się łącznie liczy, nawet nie 1000 zł na cały sezon, na rok. Możecie Państwo sobie to obejrzeć, przeliczyć i teraz porównać sobie z tym, co płacicie w domach, które mają po 15, 20, 30 lat. Ja mieszkam w tej chwili w takim domu, który w tej chwili ma 20 już 7, no, w 98 roku, w 98 to jest 27 lat. Tylko ja wtedy nie byłem inżynierem budownictwa, nie miałem tej wiedzy, w ogóle się tym nie zajmowałem. Dopiero po latach stwierdziłem, jak mogłem inaczej wybudować, gdybym wiedział. W następnym odcinku zaczniemy omawianie budowy domu, który widzicie Państwo na zdjęciach. I dom został ukończony mniej więcej w połowie zeszłego roku, pod koniec zeszłego roku został wyposażony. Jest to dom w technologii szkieletowej, drewnianej, nowej generacji. Omówimy sobie od początku fundamentowanie, konstrukcję, budowa ścian zewnętrznych, ścianek wewnętrznych, ocieplenia i wszystko to, co związane jest z budową takiego domu. Zapraszam do oglądania następnego odcinka i tam już będzie bardzo szczegółowo o tym budynku. On w swoim zamyśle miał być budynkiem pasywnym i jest bardzo zbliżony do pasywnego, ale powiem dlaczego teoretycznie nie jest pasywny. W zasadzie wystarczyłoby zastosować tylko tam odpowiednią rekuperację i wówczas byłby budynkiem pasywnym. Natomiast ponieważ on nie jest budynkiem, w którym mieszkamy tam cały czas, tylko przebywamy od czasu do czasu, więc różne względy, różne przemyślenia pokazały, że być może nie warto robić tam wszystkich rozwiązań, które dałyby mu pełną pasywność. Ale o tym sobie później porozmawiamy. Dziękuję.